Pewnie zastanawiacie się, czemu włączyłem teraz nagrywanie. Yy, dlatego, że znalazłem coś bardzo dziwnego. Ale to naprawdę bardzo dziwnego. Portal do Netheru, który nie wygenerował się przez nas. Więc przy-, poka-, nagrałem ten filmik, żeby wam pokazać i, da, i samemu sprawdzić, dokąd on prowadzi. Na, no dobra. Od razu ci mów-, wam mówimy, że tutaj się dużo pozmieniało, ale to nie ten odcinek, na-, o którym będziecie wam, będziemy wam oprowadzać. To chyba Hakerxr był. Hakerxr to, to, aha, bo on poleciał już tam. No, ja nie mam elytry, znaczy mam elytrę, ale... Ale nie mam, znaczy teraz mam nawet na sobie elytrę, chociaż nie wiem. Nie, nie mam, ściągnąłem. O właśnie, ten portal i nie wiem, gdzie on prowadzi. Yy, tutaj jest napisane, nie wchodzi. Zakazane. Ciekawe, kto to napisał, bo na pewno jest podobny do Hakerxra, bo dziwnie. Nieważne, dobra. Yy, Hakerxr.
No, no.
My musimy się dowiedzieć, co ten portal skrywa, ale zanim do niego wejdziemy, musimy się... Ja nie wiem.
Ja tam chodzę!
Nie, gościu, ty oszalałeś chyba. Jesteś nie...
Dobra, dobra.
Dobra. Eee... Ja nie wiem. My chyba tu mamy... Wejdź po prostu, ale... Ja, ja nie wiem, bo... Patrz, może to nas przeteleportować na przykład do endu. Ja nie jestem gotowy, ja nie mam łuku. Znaczy... Ja no, chciałbym coś...
Nie, nie.
No dobra, ale słuchaj. Co z tego? Na przykład jak nas przeteleportuje do... Nie wiem, tego, do Netheru. No dobra, mamy zbroję, ale na przykład... Dobra, mam, mam miecz dobry, ale... Patrz. Ty rozumiesz, że ja... Że ja bardzo się boję. Bo to może nas przeteleportować, nie wiem, do jakiejś Poppy Playtime, Doors, coś takiego.
Dobra, wchodzimy tam.
Gościu, ja bym nie ryzykował, ja, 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 ja wracam, nie? Możemy to po prostu ignorować, nie?
A kurwa, możesz sobie robić?
Co? Właśnie też pytanie, kto kazał nam wejść do tego portalu? Kto go zrobił, bo... No chyba, że mamy jakiegoś hakera na tym, ale...
Nie, nie, Kuba. Ja się poświęcę.
Nie! Gościu, jeśli już mam się poświęcić...
Zniknął. Jak? Halo? Dobra. Ja się muszę dowiedzieć. Się muszę dowiedzieć, widzowie, ja chyba tu wchodzę, ale... No, dobra, wchodzę tu. U, ej, chwila, bo chyba mnie przeteleport... Co jest? Heja? Ej, Hakerxr, to ty?
Tak, to ja. A to ty, Kuba?
No tak, no tak, ale... Ja nie mogę, z portalu w Minecrafcie mnie przeteleportowało do Brawl Starsa. Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Dobra, to musiał być jakiś stwórca gry, ale dobra, nie. Dobra, e, to w co gramy? Jak już jesteśmy na Brawl Starsie.
O kurde, nie wiem, nie wiem.
Ja nie mogę. Dobra, może w knockout, bo ja... E,
Kupiłem
ostatnio sobie też wygrałem. W... Dawaj knockout.
bo co?
Dawaj knockouta.
Wiesz co zrobiłem? Kupiłem skina, kupiłem hipercharge'a do Bibi.
No dobra, no to co? Ale nie, dawaj w knockouta.
No właśnie jestem Piperką.
No dobra, ale to zmień na knockout, bo ty jesteś królem.
Aha, okej, okej, Sigma.
Ja mogę tylko sugerować. Nie pięć na...
Kurde, nie, czekaj, czekaj. Piłkę się odwaliła. Eee. Knockout, kurde, jaka mapa? Aha, co to jest za...
Czekaj, ja też chcę sprawdzić. Aha, coś takiego.
Wow.
Dobra, gramy?
No możemy tylko teraz słaba na Piperkę. No ja gram Piperką.
Dobra, ja też gram z Spike'em.
Piperka.
Na jedenastce! Spike na jedenastce! Spike na jedenastce! Let's go.
Ale bez hiperki.
Z kim mamy do czynienia? No z ośmiobitem, Chesterem i Maisie, no... O, Sniper! Ale fajny tytuł. Dobra, ja też chcę mieć taki. Tylko że na razie nie mam żadnego, bra. Dobra, ty, yy, Hakerxr, ja to... Dobra, yy, let's go. O, dobra, dobra. O nie, o nie, dobra. To już jest... Mam, mamy skończone, mamy skończone. Oni tutaj... Nie! Dobra, to, to tą rundę akurat przegramy. No Steph, Steph, let's go!
Nie.
Nie.
Ja P D.
On od zatrucia zginął.
Kurde, ja nie...
Nie, ale dobra, ja się chowam do krzaków, nie? Co to jest? Aha, bo to jest Maisie. Okej. Ty dednąłeś? A nie, dobra, ty żyjesz. Dobra, ja robię gadżeta zara. O, let's go, dobra, runda wygrana.
Trochę bo chyba to słabo widzicie, no ale dobra. Trudno, tak mi się kamera ustawiła. O, dobra, to jest ten ośmiobit.
Kurde.
Dobra, mam ulta! Dobra, wy go roz... Dobra, let's go.
Będzie, będę na plecy. Maybe? Maybe? Ser, ser, ser.
Chodź tu, Maisie, chodź tu, Maisie. Nie! Ja nie mogę. Dobra, nie, do... nie. Nie. Buster, weź to zrób. Nie! Nie. Weź, Buster, proszę cię. Jak to wygrasz, dam ci kudosa. Nie! Let's go! Let's go! Let's go! Nie. Ajajaj. Pewnie mi puszki odejmie. No, trzy puszki mi odjęło. Szkoda. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze z dwa razy. Mm, to może... Ej, słuchaj, ja bym może zagrał w... Że... Starcie duo. Ja bym może zagrał sobie kim? Kimś na daleko. No dobra, może być Leon. Yy, czekaj, gdzie ja mam Leona? Leon jest tutaj, dobra. A ja chcę grać Leonem. Ja też mam tego skina, wow. Lol. Chciałbym już mecha Leona, dobra. Ale ja chyba wolę Tygrysi Leon trzy. Ja, przepraszam, jeden. To co, gramy? Ja jestem gotowy, jestem gotowy ogólnie.
O, ja gram belką.
No to Belko, dawaj. Co to jest w ogóle za skin do Belki? Plażowa?
Koralowe. Koralowe bel.
A, a ja mam chyba lepszy, lepszego, ja mam Dragon Bell, on jest mega fajny, mogę ci go potem pokazać. O, ej, a wiesz, że ten Mango Kenji, nie? Ten Kenji Manga, wiesz?
No.
To, ten, to on jest hiper doładowany? Ten skin?
No, on jest dosyć szperki.
No on jest hiper. Doładowany w sensie. Dobra, widzę Spike'a. On mnie może rozwalić. Dobra, Spike zmarnował sobie całą amę. O, co jest? Ten gościu ma... Lol. O nie, tu, je... tu jest ktoś. O nie, dobra.
Bierzemy go, bierzemy go.
Nie, nie, ja dednę. Dobra, ja dednąłem. Jak ty... Nie. Ja nie mogę, no co to ma być?
Ja nie mogę. Dobra, widzowie, tyle przegranych to już chyba ja nie mogę. Nie zapomnijcie zalajkować oraz zasubskrybować, jeśli już, jeśli jeszcze tego nie robicie, ponieważ naprawdę kolejne filmy będą naprawdę fajne. Ym, więc y, żegnam w kolejnym ym, filmie. Może y, będzie, będzie o prowadzeniu o Kubusiowicach, może jakaś zagadka, nie wiem, bo no, y, czekaj, tylko ci pokażę te, tego skina do Belle, nie? Bo ci miałem pokazać, to o. Fajny, nie?
No fajnie, fajnie.
No, no to no, widzowie, musimy już kończyć, bo, bo ten filmik jak dla mnie to już długo trwa. No, nara widzowie, bardzo fajnie się z wami grało. Yy, yy, a jak zasubskrybujecie i zalajkujecie, to być może dropniecie, yy, dropniecie, dropniecie, yy, dropniecie, dropniecie może sobie kazę. Yy, jak zasubskrybujecie, słyszałem, że dropniecie z legendarnego, yy, dostaniecie najbliżej legendarnego Stardropa i dostaniecie kazę. Ogólnie jak tutaj widzicie, ja tą kazę to to jest... Nie, ja jej nie mam, yy, bo nie widzicie, że tam jest odblokuj teraz, yy, no, to no. Ja mam ogólnie trzydzieści dziewięć zadymiarzy, z czym jedno yy, hiperdoładowaną, jedną na, przepraszam, na dziesiątce oraz na jedenastce jedną postać. Także no, nie jest to najlepiej, ale też nie jest najgorzej, ponieważ niektórzy mają o wiele mniej yy, tych. Yy, napiszcie w komentarzu, ile macie zadymiarzy i czy yy, yy, ja mam dobrych, yy, czy, znaczy czy yy, mam dobrych zadymiarzy. Więc no, napiszcie w komentarzu, zalajkujcie, zasubskrybujcie, więc yy, ja się z wami żegnam, Hakerxr też się żegna. Hej, Haker, pożegnaj się, pożegnaj się.
Pa!
Pa, no, pa, do następnego odcinka.